Chciałam powiedzieć, że liceum Monneta to było chyba moja najlepsza decyzja w życiu, jaką podjęłam, jeśli chodzi o moje dziecko. To jest naprawdę niesamowita szkoła. Wiadomo, że system IB jest bardzo trudny, ale tam jest totalne wsparcie. Nauczyciele bardzo dbają o to, żeby wszystko odbywało się w kolejnych procesach, co i dla rodziców, i dla młodego człowieka jest bardzo pomocne. Ja pamiętam, jak pierwszy raz przyszłam do szkoły i zobaczyłam ten wystrój, zobaczyłam te dzieła artystyczne dzieciaków, które już skończyły szkołę. Potem porozmawiałam z panią dyrektor, porozmawiałam z innymi nauczycielami i pomyślałam sobie tak egoistycznie, że prawdopodobnie sama chciałabym się tu uczyć. Nie wiem, jak to się stało, kiedy moja córka te 4 lata po prostu minęły jak z płatka i właściwie no było różnie, ale tak jak powiedziałam, jest totalnie indywidualne podejście do każdego ucznia, co jest niesamowite. Klasy są niewielkie i myślę, że jest to szczególna szkoła także pod tym względem. Atmosfera jest wspaniała, wysoki, wysoki bardzo poziom i każde dziecko ze swoimi talentami znajdzie tam swoje miejsce. Moja córka w tej chwili studiuje w Anglii. Dziękuję Wam, kochani. Zwracam się teraz do dyrekcji, do nauczycieli, wszystkich, którzy się przyczynili do tego. Wspominam Was bardzo ciepło. Nina Was bardzo serdecznie pozdrawia, a wszystkim Wam życzę, żeby Wasze dzieci chodziły do takiej właśnie szkoły. Żadnej traumy, żadnych kłopotów, tylko same naprawdę właściwie sukcesy, satysfakcje. No po prostu nauka kreatywności, motywacji i tego, jak właściwie człowiek powinien myśleć. Po prostu hartowanie ducha w taki piękny sposób, jednocześnie na bardzo wysokim poziomie duchowym. Pozdrawiam serdecznie i jeszcze raz dziękuję.